Ksiądz Jan Twardowski. Oda do rozpaczy. Biedna rozpaczy, uczciwy potworze, strasznie ci tu dokuczają. Moraliści podstawiają ci nogę, asceci kopią. Lekarze przepisują proszki, żebyś sobie poszła. Nazywają cię grzechem. A przecież bez ciebie byłbym stale uśmiechnięty jak prosię w deszcz. Wpadłbym w cielęcy zachwyt, nieludzki, okropny jak sztuka bez człowieka. Niedorosły przed śmiercią, sam obok siebie. Czytał Bogdan Dmowski.